Uważaj na rady, które bardziej służą doradcy niż tobie. Mądry człowiek zrozumie więcej niż powiesz. Czasem milczenie mówi więcej niż 1000 słów, zwłaszcza do tych, którzy nie słuchają. Dobrze dobrane słowa mogą otworzyć serce lub zakończyć spór. Zanim coś powiesz, upewnij się, że to rozumiesz. Twoje spojrzenie na świat zależy od miejsca, z którego patrzysz. Trudności nie tworzą człowieka. One pokazują jego prawdziwe oblicze. Napraw swoje wnętrze, zanim zaczniesz oceniać innych. Szybki sukces nie zawsze uczy właściwych lekcji. Kto panuje nad sobą, panuje nad światem. Spokój to cicha forma siły. Wiedza bez mądrości może być niebezpieczna. Goniąc za aprobatą wszystkich, łatwo zgubić siebie. Ten, kto chce być przyjacielem wszystkich, często nie jest bliski nikomu. Nikt nie odbierze ci spokoju, dopóki mu na to nie pozwolisz. Prawdziwe bogactwo to radość z prostych rzeczy. Wolność zaczyna się od samodyscypliny. Strach przemija, żal zostaje. Zamiast szukać odpowiedzi, nie zadawaj lepsze pytania. Kto łapie dwa zające, nie złapie żadnego. Spokój umysłu to lekarstwo dla ciała. To rany uczą nas więcej niż czas. Ból może być nauczycielem, jeśli jesteś gotów się uczyć. Milczenie może być kłamstwem, gdy powinieneś mówić prawdę. Nie rób wszystkiego naraz. Zrób jedną rzecz z pełnym zaangażowaniem.
Złość oddaje innym władzę nad twoim umysłem. Kto potrafi śmiać się z siebie, ten zawsze znajdzie powód do uśmiechu. Prawdziwy lider pozwala innym wierzyć, że prowadzą. O człowieku świadczy to, co go naprawdę wyprowadza z równowagi. Nie staraj się wyglądać na mądrego, po prostu bądź mądry. Charakter poznaje się po tym, jak traktujesz tych, którzy nic ci nie mogą dać. Ludzie albo cię wzmacniają, albo cię wyczerpują. Wybieraj mądrze. Strefa komfortu to miejsce, gdzie marzenia umierają. Czasem trzeba wiedzieć, kiedy odejść, a kiedy zostać. Dwa najgorsze sposoby, by dręczyć cierpiącą osobę. Ignorować jej ból albo udawać, że ci zależy. Rozwój zaczyna się od przyznania, że nie wiesz wszystkiego.